Hejka, widzowie, jestem Natalia. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na polu i dzisiaj mama wam opowie o drzewkach, także łapeczka, subskrypcja, komentarz. No i musimy ponownie nagrać film, bo mi się wyłączył.
Hej widzowie. Stoimy przy śliwce. Nie, nie przy śliwce.
<laughs>
Tak, stoimy przy śliwce. Zobaczcie, Nati, przysuń. Jakieś coś zaatakowało tą śliwkę. Ma tutaj takie dziurki. Plus dodatkowo, o tutaj Nati dobrze widać, o na tych, kręci te liście, nowe, młode liście, więc drzewko choruje. Będziemy je pryskać, zobaczymy co to da. Drzewko już jest takie trochę wyższe, jak Nati pokażesz ode mnie.
No.
To jest drzewko karłowate, więc ono nie będzie duże, ale ładnie, ładnie rośnie, tylko że choruje. Idziemy do następnego drzewka.
Może mi się nagranie nie wyłączy.
Następne drzewko to jabłoń. Nati, pokaż małe jabłuszka. Zobaczcie, tutaj są jabłuszka. Pierwsze. W tamtym roku były dwa malutkie jabłuszka i tutaj są też jabłuszka. Ale na tym drzewku co jest? Zobaczcie, Nati wam pokażę. To są mszyce. Będziemy pryskać.
Czekaj, bo nie było widać, bo nie było jakości.
Będziemy pryskać na mszyce.
Czekaj, musimy... No nie wiem, czemuś to jakoś nie... O, teraz, o.
Trzeba pryskać 2 albo 3 razy, zobaczymy.
O. No.
I będziemy obserwować drzewko, ale na każdym młodym pędzie są te okropne mszyce. Teraz idziemy do gruszki. Gruszka ma tą samą chorobę, którą ma śliwka, też kręci listki, ale poza tym ładnie wyrasta.
No.
Jest takiej wielkości, nawet nie możesz pokazać w stosunku do mnie.
No, trochę wyższa.
Też będzie to drzewko małe, bo jest to drzewko też karłowate. Mam ochotę Wam pokazać nasze borówki, bo w tamtym roku zjedliśmy chyba tylko 5 borówek, w sensie 5 sztuk zwykłych boróweczek.
No, nie pamiętam.
A w tym roku, zobaczcie, będzie ich sporo.
<laughs>
Zobaczcie, ile tutaj jest kwiatuszków, takich dzwoneczków. Bardzo ładnie rośnie. Mam
Może pokażemy.
nadzieję, że tutaj ładnie nam obrodzą. Pokażemy Wam jeszcze może maliny. Nasze maliny.
Tutaj mamy szczypiorek, który przekwita. Mamy malinki, trzeba je będzie pasami już popodwiązywać, bo już zaczynają ładnie wyrastać. Idziemy dalej.
Mhm.
Tutaj, może na pokażę. Tu rośnie nam szczaw.
Mm.
A tu są truskawki. Zobaczcie. O, zobaczcie.
O.
Zawiązują się pierwsze truskaweczki.
Mhm. O, tam też.
Już dużo trawy jest w tych truskawkach, ale myślę, że któregoś dnia tutaj przyjdziemy z Natim i je trochę
<laughs> No. O, tutaj już truskawki.
pochlebimy. W truskawkach rośnie nam lipa, zobaczcie. Obok truskawek rośnie nam bez. No i tutaj mamy krzaczek agrestu i są też już owoce.
Gdzie to tu? O.
Tak. Z drugiej strony tutaj rośnie nam śliwka.
Mhm. Mhm.
Ja kiedyś rzuciłam tutaj w ziemię kilka pestek ze śliwek i zobaczcie, już wyrasta takie drzewko.
Mhm.
Idziemy dalej. Tutaj mamy szałwię. Ten krzaczek taki większy. To jest szałwia. Tutaj mamy miętę.
Mm.
Mięta bardzo dobra do wody, do zimnej wody z lodem na lato super. Tu rośnie bukszpan, ale nie wiem, czy coś z niego będzie, czy nie. Zobaczymy. No i idziemy dalej. Przechodzimy sobie przez środek może malin. Tutaj mamy drugą grządeczkę malinek. Ale to jest młodziutka grządeczka, więc one są bardzo malutkie. Ale chciałam Wam coś pokazać ważnego. <laughs> Może zgadniecie, co to jest?
Mhm. Pewnie w komentarzach będą zgadywać.
Może, zobaczcie. To jest taki domek.
O.
Słuchajcie, jest to domek przygotowany specjalnie dla jeża. Na naszej działce mieszka jeż. Prawdopodobnie śpi sobie gdzieś tam między tujami, ale postanowiliśmy mu zrobić domek za ogrodzeniem, bo w ogrodzeniu zawsze <laughs> Neli chce się z nim bawić.
A może gdyby sobie tutaj zamieszkał, to Melin by mu nie przeszkadzał.
No może.
A chcielibyśmy mieć takie zwierzątko w ogrodzie. Jeż, nie jestem pewna, ale chyba jest pod ochroną i jeż też jest bardzo pożyteczny. Zjada ślimaki i jakieś takie inne.
No. Mhm.
Nati, może pokażesz, pierwsza różyczka.
No właśnie.
Zobaczcie. Mamy krzak róży.
O, tutaj też już rośnie.
To jest pierwsza różyczka. Bardzo często na róży były mszyce, ale w tym roku widzę, że nie ma.
No nie ma. O, tutaj rosną.
Wszystkie dorwały się jabłoni. To już na przykład się będzie rozwijało.
No. No.
No. A, i chciałabym jeszcze dwa drzewka Natusia.
Jakie dwa? Ja mam jedno.
Jedno drzewko to jest wierzba i drugie to jest buk.
A. No nie wiedziałam, że mam...
Nagrywasz?
No, no.
Tak, żeby było widać to drzewo?
No nie wiedziałam, że ja mam dwa. A to nie jest tylko tamto jedno moje?
A tego nie chciałeś też mieć?
A ja nie wiem.
Ale to jest ta wierzba. Mówiłeś, że chciałeś mieć w...
A to ja mam tamto.
Tak, a mówiłeś, że to taka wierzba jest koło szpitala na Lwowskiej i mówiłeś, że chciałbyś mieć też takie drzewko.
No dobra, no to będzie moje.
No. I jest to posadzone specjalnie właśnie dla Natusia.
No.
To jest wierzba płacząca.
No właśnie mówiłem.
No, już taka dosyć duża jest. Na zdrowie.
No właśnie mówiłem widzom.
I chodźcie zobaczyć jeszcze buka Natusia. Też ładne drzewko. Tu jest buk czerwony. Możecie zobaczyć wcześniej. Buk czerwony, tylko że to jest inny rodzaj. On się bardziej rozwija jako krzak. A tutaj jest typowe drzewko na doniczku.
To jest moje drzewko.
I sobie rośnie, jest takiej wielkości.
Mhm. No.
Na razie to jest tyle, co chciałabym Wam powiedzieć. W najbliższych dniach zrobimy z Natim tak, że mamy takie, nie wiem jak to nazwać, no takie etykietki, na których będzie można podpisać każde drzewko. I będziemy szli od drzewka do drzewka, będziemy je zawieszać na drzewku, każde drzewko będzie opisane, jak się nazywa, będzie łatwiej wtedy
No właśnie.
je rozpoznawać.
No.
No.
Dobra, to ty możesz iść.
To ja się żegnam. Pa!
To jeszcze minutę zostanę.
Okej, pa!
No.
A, jeszcze tego drzewka tutaj nie ma. Tutaj było co, mama? To co było?
Rododendron.
Rododendron. Tutaj było, ale już go nie ma. Bo go mama przesadziła.
Tam w doniczce możesz pokazać.
Dobra, to już następny. No, także widzowie, dzisiaj wam, znaczy mama opowiedziała, bo ja się na tych drzewach nie znam. A w najmniejszych filmach to będziemy robić jeszcze jedną rzecz i będziemy jeszcze rysować. Także będą dwa filmy jeszcze z mamą w najbliższych dniach, także zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i napiszcie, jak wam się podoba domek dla jeża i zgadnijcie, jakie on ma imię. <laughs> Także no. Zgadnijcie, jak ma imię. No i napiszcie, jak wam się podobało opowiadanie o drzewkach. Także łapka, subskrypcja, komentarz. I to było na tyle. Więc hej!